Kochani, kochani, a my ratujemy nasze Pfingstrosen, czyli nasze piwonie. Zobaczcie, co ja bym zrobiła bez mojego męża. Zobaczcie, jak on pięknie dba o kwiatuszki. U nas padało, więc one pod wpływem tego ciężaru wszystkie się na, rzuciły na ziemię. Ale zobaczcie, tutaj mamy takie podpórki, mieliśmy w naszym pawlaczu, że tak powiem. I właśnie świetna sprawa, bo teraz piwonie znowu reprezentują się w całej okazałości. Tutaj mam resztę naszego ogródka. Ach, jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj te kwiatuszki, jakie, jak pięknie zakwitły. Były takie wysuszone, tak się zastanawiałam, czy je nie wyrzucić. I zobaczcie, jak pięknie zakwitły. Co my tutaj mamy? Róże. Różopiwonie. Piękne różopiwonie, ale zobaczcie, ile jabłuszek będziemy mieli. Bardzo dobre są te jabłka. Co jeszcze? O, niebo jest zachmurzone, ale zobaczcie, jakie słoneczko. I tak, wiecie, jest cieplej niż wczoraj, zdecydowanie cieplej. Chciałam się Folkera zapytać, <laughs> ile stopni, ale uciekł. I chcę Wam tutaj pokazać róże pnące. My tutaj mamy na takich specjalnych podporach i one to są taka, to jest późna odmiana róż. I one dopiero zaczynają z tych pąków się wyłaniać, widzicie? Też piękny kolor, taki biskupi kolor. Oj, też pachną. W ogóle te róże pnące, właśnie one pachną tak jak dzikie róże. Pięknie. A tutaj chciałam Wam pokazać, tutaj zaczęły już nam wyrastać te kwiaty tak zwane chyba Ziegenbart, czyli broda kozia. <laughs> Widzicie taką brodę? Bo to wygląda jak broda kozia. Zaraz Wam trochę z daleka zrobię. Tak to wygląda. Bardzo ładnie to się komponuje tutaj w tym ogrodzie. Bardzo, bardzo ładnie. Taki mam ogródek i nawet Folker już yy, skosił trawę. Zobaczcie, jaki mamy zadbany ten ogródek teraz, znaczy zadbany trawnik, bo trochę popadało i już wszędzie mamy piękną, zieloną trawkę. Tutaj to mamy często cień, więc ona tutaj rośnie tak intensywniej. Tutaj mamy słońce. Tu mamy słońce, więc Wiecie, jak słońce jest i teraz pada, jest taki okres, e, jest taki okres, że pada, deszczowy, to o tak chciałam powiedzieć, no to mamy taką bujną zieleń. Tutaj to już w ogóle tropiki mamy. Tropiki. Tak to wygląda. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co ja kupiłam. Lawendę oczywiście. Zobaczcie, jaka piękna, fioletowa, jak pachnie. Ja nie mogę. Zobaczcie, to jest nasza lawenda. Czy ten kolor nie jest cudny? Czy ten kolor nie jest cudny? Ale chciałam Wam jeszcze pokazać mój tarasik w ogóle. Tutaj przygotowałam taką tackę i wiecie, kupiłam jeżyny, kupiłam maliny, czereśnie, truskawki i tutaj chcę je postawić, przykryć tak przed różnymi owadami. Bardzo lubię ten wrzosowy kolor. To nie jest do tego, ja mam do tego jeszcze taką miskę, ale tak sobie to zrobiłam. No i co Wam jeszcze chcę pokazać? Taki barset, bo jak będziemy sobie gdzieś wyjeżdżali i piwkowali, no to zobaczcie, co tutaj mam. To jest otwieracz do butelek, to jest otwieracz, też może być chyba to, może być do butelek, a to do puszek, jakąś, jakiś tuńczy, tuńczyka weźmiemy, chociaż ja kupuję zawsze w puszce tuńczyka, ale on jest otwier-, ma taki, takie kółko metalowe, gdzie się chwyta i wiecie, samo się otwiera. No i oczywiście mój mąż jako znawca wina, u nas piknik nie może się odbić, odbyć bez pysznego wineczka, winka. Ale to nie tylko na tym się kończy, zobaczcie. Ja bym nie była rasową Polką, jakbym jeszcze czegoś nie przygotowała na nasz pikniczek. Uwielbiam, to jest ser żółty, czy mas? Ser żółty, <laughs> myślałam, że to jest masło. Serek żółty pleśniowy chyba tutaj widzę. Tutaj piweczko, albo zobaczcie, to mamy nawet, to jest, to jest rum? To jest chyba rum. Mm, wineczko. I tutaj cytrynka, do, bo każdy szanujący się Niemiec oczywiście wie, że cytrynkę, skórkę z wyparzonej biocytrynki dodaje się do koniaczku. To jest koniak albo whisky. I tak wygląda mój kolejny set. I tutaj zobaczcie, będę sobie tak brała tutaj jakąś, tutaj kupię sobie wiśnie, o. Wiśnie, takie wisieneczki będę sobie brała z takiego likierku. A tu w ogóle jeszcze mamy, zobaczcie co. Tu mamy grę.
W kości tak zwaną. Teraz Wam pokażę. Na przykład rzuciłam i mam tak, dwie dwójki. O, tu była dwójka. Gdzie ta dwójka? Dwie dwójki, czwórkę, trójkę. Mogę zrobić tak. E, dwa, trzy, cztery. Albo wybrać dwie dwójki. Chyba para jest wyższa od, nie wiem, karety czy coś takiego to się nazywa. I jak sobie biorę dwa, trzy, cztery, to mogę tutaj, jeszcze mam trzy rzuty, mogę wybrać, to mam teraz dwie pary, to już wolę sobie dwie pary. I ten, tą jedną, bo mam jeszcze ostatni rzut. Czwórka, o! Czyli mam trzy czwórki i dwie trójki. I to się jakoś liczy, wiecie, ja dokładnie nie wiem, ale Folker wie. Tutaj mam łyżeczkę. Dla, dla mnie ta łyżeczka kojarzy się z latte macchiato, wiecie, jak sobie tą piankę, zrobię sobie kawkę, podwójne espresso i spienioną, spienioną, spienione mleko, no to tak sobie zamieszam to mleczko. Uwielbiam, uwielbiam. A ten nóż, zaraz do czego mi ten nóż będzie? A wiem, do cytrynki. Taki mam nożyk do cytrynki. Jak Wam się podoba mój set na piknik? Dwa. Napiszcie, czy Wam się to podoba. A tymczasem pozdrawiam z pięknej północy Niemiec, zachmurzonej, ale cieplutkiej. No myślę, że taki jest tak osiemnaście na pewno. Zaraz zobaczymy, zaraz Wam pokażę, ile tu mi termometr wskazuje. No, dziewiętnaście nawet. Widzicie? No nie widzicie, bo nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale ja widzę dziewiętnaście stopni jest. Więc cieplutko. Akurat chmurzyska, patrzcie, chmura jaka zaszła. Zakryła mi słońce, uciekaj ty chmuro. Patrzcie, jaka czarna. Jaka czarna chmura, ale one tak, wiecie, przechodzą. Przechodzą gdzieś, no moim zdaniem idą tak na południe, na południe. Wysyłam <laughs> na południe czarną chmurę, nie. Zanim ona by doszła na południe, to już na pewno się z niej deszcz spadnie i zniknie. Także ma, no w ogóle południe to chyba będzie miało niedługo trzydziestostopniowe upały. My będziemy tak mieli dwadzieścia, dwadzieścia pięć, ale to tak wolę niż upały. A wy? Jaka w ogóle pogoda jest w Polsce? Jaka pogoda jest w innych częściach świata? Z jakich w ogóle krajów mnie oglądacie? Napiszcie mi koniecznie, kochani, a ja was serdecznie pozdrawiam i życzę miłego dnia. Pozdrawiam.